Mamy już telefoniczne połączenie z Grzegorzem Grzybem. Witaj, Grześku.
Witam serdecznie.
Grzesiek Grzyb w odcinku specjalnym. Odcinek specjalny wraca na antenę po takiej wakacyjnej przerwie. Fajnie by było mieć takie wakacje, takie, prawda, trzymiesięczne, myślę, prawie trzymiesięczne, prawda?
No tak, zdecydowanie, nie ma dwóch zdań.
Zdecydowanie nie ma dwóch zdań. Grześku, jakiej muzyki słuchasz tak na co dzień, albo w taką jesienną aurę, która no niestety zbliża się bardzo szybko także do naszego kraju, do tego pięknego miasta?
No przyznam się szczerze, że nie jestem jakimś specjalnym koneserem muzyki i generalnie słucham wszystkiego, co mi się napatoczy. No ale najczęściej z muzyki to słucham twojego programu.
No to bomba, to bomba.
<laughs>
Słuchasz radio i słuchasz Radio Luz, to jest bardzo, bardzo dobra odpowiedź.
Tak jest.
To jest bardzo dobra odpowiedź. No i wracając chociażby z rajdu Polski, na pewno w dobrym humorze wracałeś, więc mogłeś posłuchać radia. Wspaniały wynik, myślę, i taki wynik, który chyba obudził w tobie taką nadzieję na to, że ten sezon może być bardzo udany, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski.
No tak, szczególnie początek roku był dla nas mega nieudany na rajdzie Lotos, no tam powiedzmy, nazwijmy to jakieś przygody. Później rajd Elmont, który prawie czuliśmy się już zwycięzcami po przygodach, znowu Kajtka, nasze autko odmówiło posłuszeństwa.
Mhm.
Później Karkonoski, na którym nie wystartowaliśmy. I tak już...
No, pamiętam naszą rozmowę, jak rozmawialiśmy jeszcze po rajdzie świdnickim, byłeś załamany, rajd karkonoski, trudno nawet mówić o tym, w jakim byłeś humorze podczas tego rajdu, ale odbudowałeś się i chyba, jeżeli tak mogę stwierdzić, myślę, że starty na Słowacji ci w tym pomogły, prawda? W zdobyciu takiej zdrowej pewności siebie. Zacząłeś jechać bardzo szybko i w ogóle nie było po tobie widać tych problemów z początku sezonu.
Tak, znaczy inaczej, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Faktycznie to <laughs> przysłowie tutaj ma zastosowanie i cóż, no nie pozostało nam nic innego, jak cieszyć się dalej jazdą, bo to przede wszystkim jest dla nas przyjemność i to nie ma w ogóle o czym mówić. No i bardzo chcieliśmy odrobić parę punktów. Wiedzieliśmy, że jesteśmy wystarczająco szybcy, natomiast no, potrzebowaliśmy troszkę jeszcze tego szczęścia, żeby nam dopisało. No i też nazwijmy to połowę sezonu, powiedzmy, to szczęście jest z nami, nie robimy większych błędów.
Mhm.
No i też te miejsca są dosyć satysfakcjonujące. No niestety ten początek roku pozostawił pełen ślad. Bardzo staraliśmy się jechać oczywiście szybko, dynamicznie, ale z drugiej strony jechać na tyle czysto i na tyle bezpiecznie, żeby właśnie nie popełnić żadnego błędu. Nie mogliśmy podjąć zbyt dużego ryzyka. No tutaj w przeciwieństwie do Kajtka, który naprawdę czuł się świetnie w tym sezonie i pewnie i od początku mu wszystko zagrało, tak więc no trudno. Natomiast cieszy nas fakt, że uratowaliśmy ten sezon w Mistrzostwach Polski. W tej chwili rajd Dolnośląski pozwoli nam walczyć o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. No myślę, że swoją postawą naprawdę zasłużyliśmy na to, żeby móc walczyć o to miejsce.
Mhm.
No zobaczymy, jak końcowa runda się potoczy. Ale fajne jest to, że właśnie możemy dalej bojować i nie ma tutaj zbyt dużych różnic i do samego końca będzie ta walka trwała.
Ale po tych stratach punktowych z samego początku sezonu, czy myślałeś o tym, że walka o drugą pozycję będzie w ogóle możliwa? Czy walka o podium w ogóle będzie realna?
Znaczy powiem tak, oczywiście, że powiedziałem sam sobie i też wszystkim moim znajomym mówiłem, że słuchajcie, jest jeszcze szansa i nie ma się co załamywać, bo nie po to tu jesteśmy, żeby się załamywać i w ten sposób by trzeba było złożyć rękawice i powiedzieć, że nie ma sensu jechać dalej.
Mhm.
Natomiast realnie patrząc, no to faktycznie ta szansa była znikoma. Cieszę się bardzo, że tak się sytuacja potoczyła, że możemy, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy na rajdzie dolnośląskim walczyć o drugie miejsce, bo myślę, że Kajtek był poza zasięgiem i faktycznie zdecydowanie zasłużył na tytuł mistrza Polski, był w tym roku najlepszy. Ale z drugiej strony myślę, że na tyle my też pokazaliśmy się z dobrej strony, że możemy walczyć o to drugie miejsce i że to drugie miejsce nie byłoby na wyrost. Mam nadzieję, że nie będzie na wyrost.
Mhm. Już za chwilkę, już za kilkanaście dni w zasadzie dowiemy się, jakie będą wyniki rajdu dolnośląskiego i to impreza, można powiedzieć, domowa, ale wszyscy ostrzą pazury na ten rajd. Myślę, że to będzie wspaniałe zakończenie sezonu, ponieważ walka o podium tegorocznych Mistrzostw Polski trwa i to z niebyle jakimi zawodnikami, prawda?
No tak, zdecydowanie jest. Generalnie rajd będzie tak samo, myślę, mocno obsadzony jak pozostałe rundy. No, może nie tak jak rajd polski, który faktycznie był tutaj ewenementem i jego obsada, no to była, uważam, niesamowita i dla wszystkich fanów było to miłe zaskoczenie. Ale będzie wielu bardzo szybkich kierowców, którzy no, dalej mają szansę walczyć jeszcze o różne tytuły, no, o samo drugie miejsce, drugie, trzecie, czyli o podium Mistrzostw Polski może chyba w tym momencie jeszcze rywalizować 5 zawodników, no to też o czymś świadczy.
Mhm. Jest to dosyć ciekawa rywalizacja. Dużo lepiej zaczął się sezon dla ciebie i zresztą ten sezon także świetnie się skończył, jeżeli tak możemy powiedzieć, jeżeli możemy powiedzieć, że zakończeniem sezonu będzie tytuł mistrzowski na Słowacji, ponieważ tam wszystko układało się, można powiedzieć, po twojej myśli, prawda?
Tak, no mieliśmy taką jedynie chwilę słabości i to <laughs> przyznam Ci się szczerze, właśnie po chyba rajdzie karkonoskim pojechaliśmy na rajd Tribes i po pierwszym odcinku specjalnym, który zresztą wygraliśmy, zepsuł nam się samochód. No rzecz za 3 euro, za 15 zł może maksymalnie, przekaźnik jeden się zepsuł i nie mogliśmy odpalić auta i musieliśmy się wycofać z rajdu. No to wtedy naprawdę dopadło nas takie zniesmaczenie i faktycznie my no sami mówiliśmy, że kurczę balans, ile tego nieszczęścia może być. No ale później już od następnego rajdu wszystko zagrało, jechaliśmy czysto, szybko, dynamicznie, także zdobyliśmy wystarczającą ilość punktów w Koszycach. W Koszycach udało się ten tytuł zdobyć, także jesteśmy no, niesamowicie zadowoleni, bo faktycznie w tym roku w Koszycach, przepraszam, na Słowacji byliśmy podobnie jak Kajtek u nas, no, najszybsi i cieszę się bardzo, że potrafiliśmy to udowodnić.
A nie zawsze jest tam łatwo, nie zawsze też łatwo się przyjeżdża do Koszyc czy też na Słowację, ale myślę, że też tegoroczna zagraniczna runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski pokazała, że myślę, że poziom polskich zawodników jest bardzo, bardzo wysoki, że no Słowacy mieli spore problemy z nawiązaniem walki, prawda?
No tak, tym bardziej, że <clears throat> oprócz Mistrzostw Polski i Mistrzostw Słowacji jechała również eliminacja węgierska, a na Węgrzech też jest bardzo wielu szybkich kierowców, tak.
Szybkich zawodników. Mhm.
I tak naprawdę no, dwa pierwsze miejsca zajęli Polacy, także uważam, że nie mamy się czego wstydzić. Cieszę się bardzo, że to właśnie byliśmy my z Kajtkiem. No i chciałbym, żeby było tak dalej. Może ewentualnie w odwrotnej kolejności.
Byłoby to. <laughs> No niebawem zapytamy się Kajetana Kajetanowicza, który także dzisiaj będzie gościem w odcinku specjalnym.
<laughs> Myślę, że nie zgodzi się z moją opinią.
Co on by na to powiedział, prawda? Co on by na to powiedział? Ale myślę, że na pewno chciałby też pojeździć w innym kraju, że chciałby mieć taką możliwość, żeby jechać równolegle, także drugi cykl być może. Myślę, że to jest dobra propozycja dla takiego zawodnika jak Kajetan?
Myślę, że zdecydowanie, chociaż Kajtek ma na tyle, uważam, dobry budżet i zbudowany zespół, że ma szansę też próbować walczyć może w Mistrzostwach Europy. Nie wiem, no tak mi się wydaje, a tego mu z całego serca życzę. No udało mu się w Polsce już udowodnić, bodajże trzykrotnie, tak, że został mistrzem Polski.
Dokładnie 3 razy. Mhm.
Więc no ja na jego miejscu starałbym się pójść gdzieś indziej, gdzieś dalej, gdzieś spróbować czegoś osiągnąć, czego jeszcze się nie udało zdobyć. No ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie. Nie wiem, jak Kajtek na to się zapatruje, ale myślę, że na pewno znając jego ambicje też będzie próbował coś w tym kierunku zrobić.
Grześku, rajd Polski, bo cały czas no, jesteśmy mocno myślami przy tym rajdzie, pomimo tego, że Mikołajki są no, kawałeczek drogi, chociażby od Wrocławia. Powiedz, jak na tym rajdzie jechało ci się samochodem Super 2000 w porównaniu do zeszłego roku? Jak wyglądały te trasy, które no, wyraźnie pokazały, że samochody kategorii Super 2000, samochody także RRC mają wyraźną przewagę nad N-ką i nad R4, to prawda?
Znaczy ja powiem tak, no na pewno w zeszłym roku w ogóle jechałem pierwszy raz w życiu, można powiedzieć, autem quattro po szutrze i każdy kilometr był dla mnie czymś nowym, czymś takim, no oczywiście też niesamowitym, ale naprawdę sporo się uczyliśmy i dopiero na koniec rajdu miałem jako taką wiedzę na temat jak powinien ten rajd przebiegać.
Mhm.
No w tym roku byłem zdecydowanie, można to nazwać, powiedzieć, mądrzejszym, dużo bardziej doświadczonym, już faktycznie wiedziałem, jak opisać tą trasę, jak się auto zachowa. No faktycznie brakowało mi trochę kilometrów testowych, bo ja przed rajdem zrobiłem ich zaledwie 30 parę, więc to nie jest jakaś oszałamiająca ilość, szczególnie patrząc na moją konkurencję, gdzie chłopaki robili po 200 kilometrów i jeszcze jechali rajd po drodze. Także no tutaj troszkę można powiedzieć stałem na straconej pozycji, ale z drugiej strony rajd szutrowy jest na tyle imprezą, czy w ogóle rajdy szutrowe są na tyle elastyczne, że faktycznie można jakkolwiek korygować ten tor jazdy.
Czego nie ma się na asfalcie, więc tutaj troszeczkę więcej finezji można włożyć w tą jazdę.
Mhm. No i te rajdy też pięknie wyglądają, prawda? Z perspektywy nawet kibiców, z perspektywy sponsorów także chyba dobrze zabierać sponsorów na takie rajdy, ponieważ tam zawsze dużo się dzieje.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, zdecydowanie. No, uważam, że generalnie 90 przynajmniej procent miejsc, gdzie się nie stanie dla kibica, to są fajne, atrakcyjne, ciekawe. No na asfalcie nie zawsze. Na asfalcie faktycznie trzeba gdzieś już się zastanowić, gdzie stanąć, żeby ten przejazd zobaczyć z fajnej perspektywy. No na szutrach jest tych miejsc zdecydowanie więcej. Natomiast dodatkowym elementem jest to fakt, że no tak jak wspomnieliśmy wcześniej, obsada była niesamowita. No naprawdę konkurencja, myślę, że na rajdzie polskim jeszcze nigdy nie była tak silna i przed rajdem było przynajmniej 15 zawodników, wśród których kibice upatrywali no przyszłego zwycięzcę.
Mhm.
Oczywiście Lappi okazał się bezkonkurencyjny i to nie ma o czym mówić, no ale musimy pamiętać, że faktycznie jest to niesamowity talent. To po pierwsze. Po drugie jechał no zdecydowanie uważam najlepszym samochodem. I po trzecie potrafił to wszystko właśnie złożyć do kupy i wykorzystać. I wygrał tutaj zdecydowanie i bezapelacyjnie i to zwycięstwo mu się zdecydowanie należało.
A też płyną takie pytania od słuchaczy. Jaka jest twoja opinia, Grześku? Czy taki kierowca jak Lappi jest do ugryzienia w momencie, kiedy dysponowałbyś, powiedzmy, samochodem, który byłby porównywalny, nie byłby, byłby samochodem fabrycznym, o tak? Czy uważasz, że to jest taki mega talent? Czy też jest to kierowca do objechania na takiej nawierzchni jak w naszym kraju?
Ja myślę, że oczywiście, że nie ma kierowców nie do objechania, natomiast musimy pamiętać o tym, że nie ma co patrzeć na wiek akurat tego zawodnika i mówić, że on ma 21 lat, to znaczy, że jest młody i niedoświadczony, ale tak naprawdę w samym tym sezonie Lappi przejechał 7 rajdów na szutrze, pełnych, długich, wśród najlepszych zawodników na świecie na tej nawierzchni i wygrał wszystkie te rajdy i bodajże 70 czy 80% odcinków specjalnych. Do tego dołóżmy testy i tak dalej. A ja już wspomniałem, że no my przejechaliśmy 35 kilometrów i później rajd, więc to ciężko się porównywać, bo to jest tak, jakbyśmy się chcieli ścigać z Benem Johnsonem na setkę bez przebiegnięcia w ogóle 100 metrów, albo przebieglibyśmy raz 100 metrów i chcieli się już z nim rywalizować na olimpiadzie.
Mhm. Bez treningu. Mhm.
No oczywiście, że trzeba by było po prostu mieć takie możliwości, a niestety takich nie mamy jak on, na tak dużą ilość jazdy, trenowania, no bo w każdym sporcie tyle samo czasu trzeba poświęcić na mistrzostwo. No on ma te warunki spełnione, my nie do końca, ale z drugiej strony, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć z tego, co mamy. No my popełniliśmy parę drobnych błędów z, można to nazwać, ze strojeniem samochodu. No mieliśmy zdecydowanie, zdecydowanie za krótką skrzynię. No powiem tutaj dla Państwa taką ciekawostkę, że my na 10-kilometrowym mecie, zresztą na którego mecie widzieliśmy się, jak pamiętasz, był chyba Sady, jechaliśmy półtorej minuty na odcięciu, czyli na limicie maksymalnej prędkości, a właśnie Lappi jechał 30 sekund, czyli ponad minutę dłużej rozpędzał się od nas niż my.
Mhm.
Więc i to jest przykład tylko jednego odcinka specjalnego, a na każdym oczywiście ta różnica była spora, natomiast no mówię, na tym była największa. Ale to też obrazuje, jaka przepaść była no, w przygotowaniu samochodu. No, my nie mieliśmy innej możliwości, mieliśmy to, co mieliśmy i trzeba było to maksymalnie wykorzystać.
I myślę, że wykorzystaliście to w maksymalny sposób, w sposób taki, który no, pozwolił wam na zdobycie wielu punktów. No a konkurencja w stosunku do was, ta konkurencja, z którą walczyliście i walczycie cały czas o podium tegorocznych Mistrzostw Polski, no, miała jeszcze trudniejsze chwile niż wy, niż też inni zawodnicy, prawda?
No tak, no szkoda troszkę, że na przykład Michał Sołowow nie przyjechał Peugeotem Super 2000, bo też mielibyśmy bezpośredni obraz jakby konfrontacji i też wiedzielibyśmy bardziej, w którym miejscu jesteśmy, czy na przykład z nim wygrywamy, czy przegrywamy. No tutaj zdecydował się na inne auto, dużo szybsze w takich warunkach.
Trudno też się chyba porównywać do auta klasy RRC, prawda?
Tak, no nasz truck to auto zdecydowanie było szybsze. No chłopcy akurat mieli szansę przetestować jeden i drugi samochód i wiem, że te różnice były dosyć spore na kilometrze. No i dlatego się zdecydowali. No, z jednej strony dla nich jestem w stanie zrozumieć, no bo oczywiście łatwiej zdobyć lepszy wynik, no ale z drugiej strony tak z punktu widzenia sportowego, no to wolałbym się ścigać z nimi, jakby jechali takim samym samochodem. No ale mówię, każdy robi to, co lubi.
Dokładnie, każdy robi to, co lubi. Jak się przygotowujesz do rajdu dolnośląskiego? Powiedz, czy jakoś sportowo, wiem, że trenujesz również inne sporty, chyba w każdy piątek, prawda, o ile się nie mylę. Grywasz w koszykówkę, tak?
Tak. No słuchaj, przede wszystkim cały czas myślę o tym rajdzie. Właśnie przed chwilą oglądałem mapki.
Myślisz. To ja też tak trenuję, wiesz?
<laughs>
Ja też tak trenuję. Ja bardzo dużo myślę o rajdach. Bardzo dużo.
No właśnie, czasem masz za dużo, <laughs> później nie mogę zasnąć, <laughs> bo wyobrażam sobie i cały czas analizuję odcinki specjalne, jakim biegiem przejechać, gdzie przyciąć albo coś.
No tak. W nocy też jeździsz.
To już jest taka chyba choroba zawodowa. No, ale oprócz tego oczywiście fizycznie przygotowuję się w zasadzie codziennie, coś trenuję, bo w poniedziałki i w czwartki grywam w piłkę, w piątki w koszykówkę, pozostałe dni biegam, także, albo przynajmniej staram się biegać, także faktycznie staram się tą kondycję utrzymać w jak najwyższej formie możliwej dla mnie. No.
Mhm. Ale jest o co walczyć na tym rajdzie i tak jak standardowo wzięlibyśmy przygotowania do każdego rajdu, myślę, że ten rajd i każdy z tych zawodników, którzy walczą o podium Mistrzostw Polski, być może zrobi te kilka procent czy kilkadziesiąt procent więcej kilometrów testowych. Czy tak będzie też w waszym przypadku? Czy taką możliwość będziecie mieli?
No, przyznam się, że średnio mamy taką możliwość. No, na pewno będziemy starali się przygotować jak najlepiej. No, standardowo mamy 20 kilometrów tylko odcinka testowego, który możemy wykorzystać. Każdy następny kilometr no, po prostu jest naszym dużym kosztem. No, nie wiem, tak szczerze mówiąc, zobaczymy, jak się będę czuł, więc jeżeli będę się dosyć komfortowo czuł za kierownicą, no to pewnie zostaniemy przy tych 20. No jak się będę czuł mniej komfortowo, to może 30 uda nam się przejechać, także te ilości nie są jakieś oszałamiające i dla wielu zawodników to one są oczywiście śmieszne, natomiast no, mój budżet jest już bardzo, bardzo, bardzo naciągnięty i nie za bardzo już jest z czego tutaj nalać więcej.
Mhm. No to dobrze, żeby taki budżet był budżetem gumowym, jak to się mawia wśród ludzi, którzy budżetami zawiadują w różnych firmach.
Po prostu wiesz, no moje dziecko już nie ma co jeść, nie? No ale 10 kilometrów trzeba więcej zrobić.
Nie no, trzeba, to już 50% więcej od tych planowanych 20 km, Grześku, także to już całkiem spora ilość. A powiedz, jak się czujesz za kierownicą Peugeota 207 Super 2000, jak ci się w tym roku jeździ i jak widzisz swoją przyszłość, być może w tym samochodzie, być może w innym aucie?
No przyznam się szczerze, że to jest wspaniały samochód. No jest naprawdę świetnie przygotowany, trakcyjnie, silnikowo, zawieszeniowo, choć przyznam się szczerze, w tym roku Skoda zrobiła olbrzymi postęp i faktycznie tak jak w zeszłym roku Peugeot był zdecydowanie, uważam, lepszym urządzeniem, tak w tym roku już nie jestem do końca przekonany, czy Skoda być może nie jest odrobinkę szybsza, ale faktycznie nie ma tutaj co mówić, auto jest naprawdę doskonale przygotowane. Mam tą przyjemność, że na każdym rajdzie w Polsce współpracuję ze świetnym inżynierem, z Jean-Jacques'em Gautreau, który od początku istnienia Peugeot Sport Polska, w momencie gdy Peugeot zainwestowało w auto Super 1600, najpierw później Super 2000, przyjeżdża do nas do kraju, więc zna nasze realia, zna rajdy, potrafi mi wiele rzeczy podpowiedzieć, pomóc. Tak więc, tak jak mówię, tu współpraca układa się znakomicie. Natomiast jeśli chodzi o przyszły rok, to ciężko cokolwiek dzisiaj powiedzieć, bo no wiemy, jaka jest sytuacja w kraju, jak jest ciężko i życzyłbym sobie bardzo, aby móc startować tym samochodem dalej, ale myślę, że będzie to Mission Impossible.
Ojej, Mission Impossible, no to niedobra wiadomość, niedobra wiadomość. Trzymamy kciuki, aby jednak udało się spędzić sezon za kierownicą takiego samochodu. W tym roku rozumiem rajd dolnośląski. Co jeszcze pojedziecie w tym sezonie? Jakie jeszcze imprezy rajdowe czekają was w tym roku?
No ja pojadę jeszcze rajd Bratysławy najprawdopodobniej, to jest ostatnia runda Mistrzostw Słowacji, a następnie pojadę mniejsze rajdy, czyli Rally Sprint Sosnowa, Slowakia Ring oraz Praski Rally Sprint i Mikulasz Rally. Także tych imprez jest jeszcze dosyć sporo.
Ale to są mniejszej rangi już imprezy i bardziej takie faktycznie pod sponsorów bym nazwał, jak nasza Barbórka Warszawska, niż jakieś wielkie ściganie.
A co myślisz o przyszłym roku? Czy zostanie Słowacja? Myślisz, czy Słowacja jest realna, jeżeli chodzi o kalendarz Grzegorza Grzyba w sezonie 2013?
No myślę, że akurat Słowacja jest bardzo realna, natomiast nie wiem jeszcze w jakiej konfiguracji. No bardzo chciałbym jeździć u nas w kraju. Myślimy jeszcze o jakichś innych projektach, natomiast to wszystko jest związane oczywiście z funduszami, które są tutaj nieodzowne. A auta, którymi ja bym się chciał ścigać, no to są piekielnie drogie.
Mhm.
No i tutaj nie ma co gdybać, no naprawdę w tym momencie staramy się jak możemy z całych sił pozyskać te pieniążki i tych sponsorów, natomiast nie jest łatwo. <laughs>
A powiedz, być może przesiadka do Enki byłaby pewnym rozwiązaniem przejściowym. Czy chciałbyś się przesiąść do Enki albo do klasy R4, która no, jest po prostu tańsza od Super 2000, jak to mawiają różni zawodnicy i myślę, że ty to także potwierdzisz, prawda?
No oczywiście, ale ja przyznam się szczerze, że nie chciałbym się przesiadać do Enki, dlatego że jazda Super 2000 czy takim urządzeniem to jest tak piekielna frajda, tak jak mówię, przede wszystkim jeździmy dla przyjemności, dla frajdy, dla fanu, że no szkoda by było z tego rezygnować. Wolę pojechać mniej rajdów takim urządzeniem niż jeździć właśnie Enką, przyznam szczerze.
Grześku, czego możemy ci życzyć? No, przed startem rajdu dolnośląskiego jeszcze trochę dni zostało do tego startu, ale czego możemy ci życzyć? Jakiej pozycji? Myślę, że to jest chyba oczywiste wygranej zapewne, prawda?
Słuchaj, no na pewno jedziemy walczyć o zwycięstwo, nie ma o czym mówić.
Mhm.
Każdy z nas chyba tak samo podchodzi do rajdów, chce walczyć przynajmniej o to pierwsze miejsce. Oczywiście życie weryfikuje później każde plany poszczególnych zawodników. Jedni na meczu są jasne, bardziej zadowoleni, drudzy mniej. Zobaczymy. Na pewno chcemy przejechać rajd czysto, zdrowo i to jest najważniejsze. Oczywiście można mówić kolokwialnie, że życzyć połamania kół, ale przede wszystkim że zdrowej rywalizacji, bo o to chodzi.
O to chodzi, żeby było dobre widowisko dla kibiców, a my tam na pewno się zjawimy i będziemy rozmawiać pewnie na mecie odcinków specjalnych.
Tak jest.
Zresztą takie rozmowy są, myślę, bardzo ciekawe i takie bardzo, bardzo prawdziwe, tak jak mieliśmy okazję porozmawiać po takich długich odcinkach Rajdu Polski. Wtedy mówi się chyba nieco inne rzeczy niż powiedzmy po godzinie, po pewnym odpoczynku, prawda?
Zdecydowanie tak, no jednak zjeżdżasz na gorąco, <laughs> no, brzydko mówiąc, mózg ci paruje, <laughs> emocje tobą szargają i raz jesteś bardziej zadowolony, raz mniej, ale generalnie mówisz często coś, czego byś nie powiedział. Ale myślę, że to też jest fajne, jakieś takie ciekawe, tak mi się wydaje.
Dokładnie, to wprowadza pewne urozmaicenie. Grześku, bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę.
Dziękuję, również pozdrawiam.
Pozostajemy w kontakcie, widzimy.